A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, postaramy się jako Polska przywrócić Imperium Lechitów w XXI wieku. Zarzucimy sobie trudny 200 agresywnej. No i moi drodzy, żeby stworzyć Lechitów, to tutaj trzeba się nieco pobawić. Praktycznie czeka nas wojna ze wszystkimi sąsiadami. Musimy zająć dużą część Niemiec, Czech, Słowacji, Austrii, Węgier, Serbii nawet, Chorwacji, całą Rumunię, Mołdawię, Naddniestrze, pół Ukrainy, Białoruś, Litwę, a nawet tutaj kawałek Rosji. Więc trochę zabawy nas tu czeka. Na samym początku, moi drodzy, zainwestujemy sobie punkty oczywiście w dyscyplinkę. Pobudujemy sobie jakieś tutaj kopalnie węgla, srebra, zwykłe kopalnie miedzi. Niech to gdzieś tam się rozruszy, soli. Dorzucimy tutaj rozwój stolicy. Zaczniemy poprawiać relacje z Niemcami, z Rosją i Ukrainą. Wrzucimy sobie wojska na południe, do Zakopanego. I tutaj zaczniemy sobie pogarszać relacje właśnie ze Słowacją, ponieważ to będzie nasz pierwszy cel. I już tutaj rekrutuję armię, żeby troszeczkę ją zwiększyć. O, mamy od razu sojusz z Niemcami, bardzo fajnie. Wzmocnimy sobie też armię poprzez akademię. I moi drodzy, możemy lecieć tutaj w Słowację. Słowacja w ogóle nawet nie ma sojusznika, więc dla nas to dobrze. Musimy sobie tylko tutaj odpalić szarżę. Jakichś gości pod atak, tu mamy jednego, niech będzie. No i tutaj mają tylko 13 tysięcy wojska, więc tutaj akurat Słowację sobie zajmiemy bez większych problemów. Odpalmy sobie tutaj asymilację i szczerze, to od razu pogarszam sobie relacje z Czechami. Ulepszamy sobie generałów. Chyba przyspieszymy to trochę po prostu wysyłając zniewagę do Czech. Oni mają sojusz z Białorusią. No dobra. Wzywamy w takim razie na pomoc Niemcy, żeby tutaj zdobyć Czechy. Jak gdzieś tam Białoruś ruszy, no bo tutaj Czechy 29 tysięcy, pokonujemy ich. Ale tutaj w ogóle Niemcy jaką armię mają sporą na start? Białoruś przychodzi, ale raczej tutaj padnie. Tak, tutaj mamy spotkanie. Kurde, ty prawie wygrali, ale udało się na szczęście. Dobra, na Pradze stoi 70 tysięcy Niemców. To jest git. I dobra, mamy to, ale powiem wam, ty z Czechami tutaj, znaczy ta Białoruś nawet silna. Nie weźmiemy całych Czech. To na pewno zrobimy tak, żeby zakosić Pragę. I chyba coś takiego, żeby w razie czego Niemcy ich nie dobili. Bo nie chciałbym, żeby Niemcy rosły tutaj w siłę, no bo koniec końców musimy ich podbić. Coś takiego, takich otulimy tutaj z każdej strony. Brno, nowa stolica Czech. No ale tutaj straciłem trochę wojska. Punkty dziedzictwa w rozwój tutaj. O, możemy kopalni złota sobie porobić, nice. I też sobie poczekamy tutaj na koniec rozejmu z Czechami i ich po prostu dobijemy. Z Niemcami na razie jest git, z Ukrainą jest git, z Rosją jest git. Włosi jeszcze nam wysyłają pieniądze, a my możemy sobie znowu wjechać w Czecha i znowu Białoruś zareaguje. To w sumie dobrze. Zobaczymy, czy oni teraz zareagują. Dobra, tutaj 4000 tylko Czechów. To w sumie moglibyśmy co nieco się pobić również z Białorusią. No tutaj już mamy spotkanie, ale Niemiec praktycznie załatwił temat. No i wbijamy na Białoruś, czemu nie? Coś tam może im skubniemy, jeżeli będzie taka możliwość. Więc tak, to bierzemy sobie ich tu. Trochę tą Białoruś możemy osłabić. I to całkiem sporo osłabić. Zostanie taki w sumie ogryzek. Bardzo fajnie, miło i sympatycznie. <laughs> Nasza Polska niebezpiecznie szybko rośnie tutaj. Dobra, na szczęście stać nas na szybką asymilację. Jak to, moi drodzy, No już całkiem nieźle. Oczywiście Białoruś musimy dobić. Litwę by się przydało podbić teraz. Litwę, Węgry, Austria, okej. Jakimś tam największym producentem jesteśmy. Bardzo dobrze. Właśnie jakieś punkty do rozdania. Cyk, dyscyplinka. Tutaj też wszystko inwestujemy w wojsko. My sobie, moi drodzy, zwiększymy armię teraz do 60 tysięcy. Pogorszymy sobie relacje z Litwą. Litwa w razie czego z kim ma sojusz? Z Estonią to lajtowo. Estonia tutaj nawet jak dopłynie, to nic nie zrobi. Niemcy są ósme. My jesteśmy, moi drodzy, na drugim miejscu, a Rosja tutaj jest na trzecim. A kto jest pierwszy? Stany Zjednoczone. Okej, to w sumie było do przewidzenia. My to ekonomicznie gonimy. Już mamy gospodarkę jak rosyjską. Więc nawet nie wzywamy Niemca. Myślę, że sobie tutaj sami damy radę. O, 16 koła wojska. No to tutaj nie mają zbyt dużych możliwości. Wróć tu, wróć tu i zniszcz tą litewską armię do końca. Estonia przypłynęła, ale też dostała, moi drodzy, po głowie. No i Litwę sobie wchłaniamy. Nie będziemy tutaj tacy pazerni, żeby brać od razu Estonię. Sama Litwa nam wystarczy. Jeszcze tutaj pieniądze zgarniemy. Dobra, i teraz zróbmy tak, po każdej wojnie będziemy o jeden stopień wszystko powiększać. Jakieś akademie, sądy i tak dalej. Możemy Białoruś też dojechać do końca. Niby Łotwa zareagowała, ale to lajcikowo. No w sumie tutaj bardzo mało tych terenów, bo z Łotwy, z tego co widziałem, to nic nie musimy chyba, co nie? Nie, z Łotwy nic nie potrzebujemy. Tutaj już temat załatwiony. Tu jeszcze kawałek Rosji trzeba pamiętać, że trzeba wziąć. Ja bym teraz sobie poszedł na południe, zobaczył, co Węgry robią. Węgry mają sojusz z Mołdawią. Mołdawię też musimy podbić, ale nie będziemy mieli do niej dostęp teraz, więc ja tutaj wysyłam te 60 koła, moi drodzy, i szybko tutaj się klepiemy. No coś tam Węgrzy mieli trochę. Dobrze, dobrze, ale ich wchłaniamy. Przyszła Mołdawia, <laughs> ale coś tutaj nas, dobra, zniszczyliśmy im armię. Nie będziemy przesadzać, no nie mamy jak dojść po prostu do tej Mołdawii, więc nie będziemy przejmować tych terenów. Dobra, Węgry, moi drodzy, też zniknęły z mapy. W sumie mamy teraz takie jakby grupę wyszehradzką, jeszcze dodatkowo Białoruś i Litwę. Jak tam Austria? Austria, z kim ty masz sojusz? Z Włochami. Dobra, to już jest cięższy temat. Jeżeli Włochy by się tutaj dołączyły do wojny, myślę, że byśmy potrzebowali więcej armii, ale możemy zaatakować Serbię, Chorwację, Rumunię. Tutaj bardziej iść w te tereny. Z kim ty, Serbia, masz sojusz? O, tutaj widzę, że dosyć spory ten sojusz. A Chorwacja, Chorwacja, Serbia i Szwajcaria. Dobra, to wezwiemy sobie Niemca na pomoc, żeby tutaj się ruszył i postaramy się zgarnąć nieco tutaj tych terenów. Jakieś 32 tysiące Chorwacji, ale tutaj zostali pokonani, 24 Serbii. Dobra, też tutaj pokonani. No, straciłem trochę tej armii, ale dobra. Niemiec przychodzi i Niemiec pomaga, bardzo fajnie, miło i sympatycznie. Oni tam chyba biegają do stolicy, ale gdzieś tutaj chyba może też Szwajcaria atakować, ale dobra, z tą Chorwacją jakoś idzie. Zobaczymy, ile będziemy mogli wziąć. I teraz muszę dobrze popatrzeć. No nie chciałbym się znowu z Chorwacją bić. Tutaj te cztery prowincje, bo chciałbym jak najwięcej Serbii zabrać. Więc raz, dwa, trzy, cztery. I tą Serbię gdzieś do tego momentu, tak do połowy chyba będzie git. Tutaj tak ładnie. Tu jeszcze nie zabierzemy. O, coś takiego. No i idealnie, moi drodzy, idealnie. Teraz te państwa już nie są dla nas tak istotne. Odpalamy oczywiście tutaj. Teraz poszaleliśmy z tymi podbojami, już jesteśmy pierwsi na świecie, ale sporo podbijaliśmy. Może jakieś cuda wybudujemy, jakaś katedra o ekonomia. W Polsce to zamki, mogliby dodać więcej tych takich cudów. Rosja pakt o nieagresji? Okej, na razie się przyda.
Sojusz z Niemcami wygasł, ale bierzemy sobie następny. No tutaj z relacjami jest akurat git. Z Ukrainą, z Rosją, z Niemcami. Dobrze to się trzyma. Wojna z Rumunią, to też wojna z Ukrainą. No kurde. A jak tam właśnie Akademię? 5, 4, 2, 5. Okej. Ale wiecie co? Zarabiamy 106 na miesiąc, więc ja myślę, że sobie robimy od razu tutaj drugą armię, 200-tysięczną. Nie ma co się ograniczać, tylko jeszcze nie będziemy atakować, ponieważ będę chciał zabrać jak najwięcej. A kiedy podbiję tych tutaj, to praktycznie zostanie Rosja i Niemiec, więc musimy się teraz ekonomicznie mocno spiąć i ja bym sobie tutaj właśnie porobił różne rzeczy, bo im mocniejszy kraj, ekonomicznie i bardziej rozwinięty, tym wtedy możemy sobie więcej przejmować. Więc na pewno chcę tutaj złoto mocno zrobić, właśnie tutaj żelaza na maksa po prostu klikać, tylko widzę, że nam trochę brakuje punktów dziedzictwa, ale zobaczymy, jak to zaraz wystrzeli. No, gorączka złota, let's go. Jeszcze stolicę musimy właśnie rozwinąć i sądy. No to zmniejsza korupcję, wtedy o wiele więcej się zarabia. A Niemcy poszły na Danię, okej, ale oni sobie tam sami radzą. Czy robimy desant, chociaż w sumie już wygrali tą wojnę. Dobra, będziemy mieli tutaj Akademię Generałów i Wojska. Moi drodzy, na szóstce, podobnie jak Ukraina i tutaj Rumunia. Sojusz nam się skończył, dawaj kolejny Niemiec sojusz. I teraz tutaj mamy dobre relacje, ale tutaj pogorszymy sobie relacje. I lecimy w Rumunię. Wzywamy Niemca. Miejmy nadzieję, że będę mógł wziąć całą Rumunię. I tutaj sobie przejdziemy, zaczniemy i poszukamy sobie, o, rumuńskiej armii. Co, nie mają tylko 33, 38? Halo, miało być? Aha, armia im zniknęła. No to jestem w delikatnym szoku. Myślałem, że będą silniejsi, chociaż mamy dopiero 2078 rok, czyli dosyć szybko, moi drodzy. Tutaj prowadzę te wojenki. O, tutaj, aha, armia ukraińska właśnie zniknęła. O, to jest najlepszy event w grze. Akademia Wojskowa za 175 zł. To jest po prostu najlepszy event. Szczególnie jak macie gdzieś tam już wysoko rozwiniętą tą akademię, to zamiast płacić jakieś tysiące, to mamy prosty case. Dawaj tutaj na Ukrainę też wjedziemy. Niemiec moim przyjacielem, razem z nim podbijemy świat. O, i mamy bardzo dużo punktów, moi drodzy. Dobrze, dobrze, dobrze. Możemy wziąć praktycznie całą tutaj Rumunię i odzyskać trochę polskich terenów. Proszę bardzo. Pięknie! Praktycznie zostaje, no taka połowa Ukrainy. Niech jednostki się tu cofną. Z Ukrainą sobie pogarszamy relacje. Z Rosją sobie polepszymy relacje. Zaczniemy tutaj asymilację. Musimy poczekać 5 lat na koniec tutaj rozejmu. Zobaczmy, moi drodzy, jak to wygląda do naszego celu. No już coraz mniej. Praktycznie Ukraina, Niemcy, Austria i lecimy w Rosję. Bardzo dobrze to wygląda. Akademie tutaj też całkiem nieźle wyglądają, trzeba przyznać. Oni mają teraz sojusz z Danią. To jest trochę zabawne, ale dobra, moi drodzy. Tutaj sobie wbijamy kolorowanko na czerwono. Weźmiemy sobie jeszcze Krym, żeby był naszym wasalem, bo czemu nie? Daj hajsiwo, dzięki nara. Patrzcie, Republika Krymska jest Polska. Mamy jeszcze póki co sojusz z Niemcami, dlatego ruszymy się, moi drodzy, na granicę z Austrią. Zobaczmy, czy tutaj w razie czego reagują Włochy. Tak, sojusz jest aktualny, ale my sobie wezwiemy Niemca, więc sobie tutaj pogarszamy relacje. Mamy trochę pieniędzy, więc jeszcze tutaj oczywiście Akademia. Raz i dwa. Port. I jak się da, tutaj jeszcze jakiś Budyneczki za pieniądze, co nam zostają. I wszystko się jakoś kręci. Dobra, wzywamy Niemca i let's go. Idziemy na Wiedeń. Tutaj będzie armii 50 tysięcy. Spoczko, spoczko. Ale trzeba uważać na Włochy. Włochy mogą trochę tak dowalić. O, idą nawet tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj te jednostki. Od razu. Zobaczymy, ile to będzie. 64, 80 tysięcy. Jeszcze tam idą i w sumie, moi drodzy, ej, giga łatwo to idzie. I patrzcie, tutaj pojechani. Pojechani. A wiecie, czego nam brakuje? Nam, moi drodzy, brakuje dostępu do morza. W sumie z tej Austrii wezmę trochę więcej, żebyśmy mieli tu jakiś port. Ej, Wiedeń? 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 Nie, to nie jest Wiedeń, Wenecja. Polskim miastem? Let's go. Coś takiego tu ładnego. Trochę gryźniemy Włoch. Nie musimy, ale czemu nie? Wenecja polskim miastem. No brzmi jak polska nazwa, co nie? Wenecja. Tak po polsku to brzmi. Prawda jest taka, że Wenecję założył Polak. <laughs> Nie żartuję, co nie? Nie mówcie tego w szkole. Jak z tymi Niemcami, moimi kolegami, sojusz nam się kończy. Ło, długo ten sojusz jeszcze potrwa. Więc, moi drodzy, chyba sobie ruszymy w Rosję przed końcem sojuszu z Niemcami. Tylko czy 200 tysięcy armii wystarczy? Myślę, że tak, bo dosyć... Ja nie mogę. Dobrze idzie nam ta gra. Mamy strasznie dobre relacje z Rosją, które chcemy teraz zepsuć. Wysyłamy w takim razie zniewagi, żeby tutaj obrazić Rosję. Rosja zawsze powinna być wasalem polskim, taka jest prawda. Iran, Finlandia reagują. Wzywamy oczywiście Niemca. Jeszcze sobie ulepszymy tutaj Akademię Wojskową, nawet dwa razy, żeby nasze jednostki były lepsze. Jak u Rosji to wygląda? Rosja 11-7. Dobra, czyli mamy trochę lepszych generałów, ale ogólnie nie ma dużej różnicy. Więc ruszajmy, ruszajmy, zobaczmy, jak to wygląda. Idziemy sobie tutaj w stronę Moskwy. Dobra, złapaliśmy 60 tysięcy wojska rosyjskiego, które zostało praktycznie rozjechane. Tutaj kolejna 60. Lećmy teraz, moi drodzy, o tu, tu, tu. Dawaj, dobij tą armię elegancko. I armia zniknęła. Teraz lecimy znowu na tą armię. Też ją tutaj dobijemy, 29 tysięcy. No i co dalej? Gdzieś tutaj widać, o, Iran, Iran idzie, ale tutaj Niemcy się biją z tym Iranem, więc spoczko. Ważne, żeby trzymać ich z daleka. Jeszcze Finlandia może przyjść, ale moi drodzy, my już tutaj praktycznie zajmujemy Moskwę? Czy nie? Gdzie są te jednostki? Tutaj coś się jeszcze dzieje. Dobra, ziomek się cofnął zregenerować, ale już tutaj zaczynamy spacer, jeszcze Niemcy dosyłają te jednostki. Łapiemy tutaj Iran. Iran zostaje pokonany i wysłany z powrotem do Teheranu. Jeszcze tutaj coś biegają. Aha, Finlandia zaczyna coś atakować. Dawaj tutaj te jednostki rosyjskie. Kurde, ile. Ale tutaj widzę, że Iran już ma bardzo mały manpower. Mało co może jest w stanie pomóc. Tutaj trochę musimy poodbijać. Okej. Tutaj znowu zajmujemy. Co prawda odbili, ale nie, lecimy, lecimy, moi drodzy. Dwie potęgi, Polska i Niemcy. Tutaj po prostu nikt nie jest w stanie nas pokonać. Dobra, czyli tak, na pewno bierzemy sobie tutaj Królewiec. W ogóle Niemcy to zjadł tylko Danii przez całą grę. Co ciekawe, chociaż trzeba przyznać, że ta kampania jest, moi drodzy, dosyć taka intensywna. Ja bym zabrał Rosji tutaj dostęp, a czemu nie? Niech to, moi drodzy, tak wygląda, żeby Rosja straciła dostęp tutaj do morza. Zrobimy trochę większą tą Lechię, czemu nie? Taki dodatkowy design. Gdzie są nasze, o, moskiewskie, polskie miasto? Zawsze lubię zrobić z Moskwy polskie miasto. Jakiś taki fetysz, polski fetysz. Dobra, jak to wygląda? Jeszcze tutaj im zarąbiemy. O, tak, tak, tak trochę tu, jeszcze trochę tu, tak, tak, tak. No i to pięknie wygląda, moi drodzy. Jeszcze powiem wam tak, w celach, moi drodzy, czystej estetyki podbijemy sobie również Łotwę. W celach estetyki podbijemy sobie również Estonię. Dlaczego? Bo wtedy będzie ładniejsza mapa. Ja nie lubię tych małych krajów bałtyckich, one powinny być częścią Polski. Wtedy to będzie ładnie wyglądać. Na szczęście tutaj po prostu mamy już taką siłę, że Na lajdzie. No i teraz to jakoś tak lepiej wygląda. W ogóle taka Polska, co nie? To byłoby coś. Niemcy, ile wam życia zostało? 3 lata, okej. Ulepszymy sobie jeszcze tutaj co nieco. Mamy sporo pieniędzy. Możemy sobie tutaj jeszcze generałów podkręcić. Tutaj akademię podkręcić. Czy robić kolejną armię? W sumie moglibyśmy. Po pierwsze ulepszyć nasze jednostki, a po drugie, moi drodzy, stworzyć sobie tutaj taką trzecią armię. Let's go. Stwórz. Kolejny generał. Sojusz z Niemcami się zakończył. Ciekawe, z kim teraz będą szybko ogarniać sojusz, bo na pewno nie ze mną. No tutaj przestajemy tutaj właśnie poprawiać relacje, tylko właśnie zaczynamy pogarszać nasze relacje. Akademia tutaj 14, oni mają 13, więc dobra, trochę tam lepsi będziemy. Jakieś zniewagi do Niemiec? Słuchaj Niemiec, nigdy nie byliśmy kolegami, to był tylko czysty biznes, to, że tylko podbiłeś Danię, to już twój problem. I zobaczmy, gdzie to są jakieś niemieckie jednostki. Halo Niemiec, a ty z kimś podpisałeś jakiś sojusz? Nie. A teraz nikt z nim nie weźmie sojuszu, bo jest w trakcie wojny i tam są duże minusy wtedy do tych relacji. Ej, ale gdzie są wojska niemieckie? Czemu ja się z nikim nie biję? Ej, widzowie, co jest? Ja w ogóle nie stoczyłem żadnej bitwy. Niemiec, o tutaj coś jest. Gdzie on miał wojska? Nie wiem, moi drodzy, ale pokonaliśmy Niemca. <laughs> Final boss, a taki słabiutki. I jak to wygląda, moi drodzy? My powinniśmy... Wow, aż tyle? No dobra, ty całkiem sporo tych Niemiec powinniśmy wziąć. A możemy po prostu tak o, teraz tak, czekaj, tak o, nie. Gdzieś do tego momentu? Zakosimy tą wysepkę, hehe. Tu im zakosimy jeszcze dostęp do morza. Zostawimy tu im mały dostęp do jeziora. No i moi drodzy, mamy to. <laughs> Tutaj zostanie po prostu taki paseczek z Niemiec. No i oczywiście została im tutaj cała Dania. Ej, serio? Jeszcze tutaj? Ja nie mogę. No dobra, to czekamy na koniec rozejmu, moi drodzy, z Niemcami, bo jeszcze musimy kawałek pojechać. Ale w międzyczasie zobaczmy, moi drodzy, co się działo na świecie. Tutaj trochę poszalała Francja, zjadła kawałek Holandii. Chyba Niemcy trochę też mają tutaj kawałek Holandii. Belgia zniknęła, Szwajcaria zniknęła, Austria jest coraz mniejsza. Wielka Brytania w końcu chyba podporządkowała sobie Irlandię. Stany Zjednoczone nas nie lubią. Ciekawe dlaczego, nie rozumiem. Chiny zjadły Koreę Północną. Turcja tutaj się wbija do Europy. Znowu Polska będzie musiała chronić Europę. Musimy poczekać 5 lat, moi drodzy, na to, żeby dojechać Niemcy albo nie. Co tu się dzieje? Czemu Niemcy są kolorowane? Ale się odbroniły. Dobrze, Niemiec, chroń moje tereny. O, i możemy ich dojechać. Sojusz z Turcją. O, to ciekawe, ale zobaczymy, czy ta Turcja będzie wyzwaniem. Czy tutaj przypadkiem nie pojedziemy za szybko. O, schodzą nasze jednostki na południe i to jest niemieckimi, ale coś mało tych jednostek tureckich. To jakieś 14 koła, to jakieś 27. Co to ma znaczyć? Co to za słabizna? Dobra, to jest jakieś 79, ale no wchodzimy tak o w nich w masło i oni się cofają, tam muszą całą Polskę po prostu przejechać, a Polska już taka do przejechania całkiem duża. Myślę, że transport stąd dotąd to na pewno jakieś 12 godzin, jak nie lepiej. Może moje wojska tak widzę, że biegają od Turcji to Niemcy, ale okej. Nawet jak tutaj się trochę już rozpędzą, to już to zajmujemy. Francja, co ty odwaliłaś? Aha, aha. Dobra, to robimy chociaż tyle, że odbijemy, moi drodzy, Konstantynopol. Wielka Lechia posiadała Konstantynopol.
Francja, czemu ty tutaj się coś ten tego wtrącasz? Czy ty chcesz zostać pojechana? Ja wiem, że duża jesteś i że Polacy lubią francuski i że Paryż jest przereklamowany, ale mimo to ludzie się tym jarają. Dobra, Niemców pouczyliśmy już polskiego, a teraz musimy Francuzów. Francuz, drugie miejsce. I niby ma 347, może mieć jednostek, myślę, że ma o wiele więcej, ale zobaczymy, jak to będzie. Zniewagi, Algeria. Ciekawy sojusz z Algerią, ale dobra. Lećmy gdzieś tutaj. O, wojsko idzie, dobrze, 30 tysięcy. Znika, znaczy może nie znika, ale dostało po głowie. Dawaj, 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 lecimy tutaj, łapać ich, łapać ich, dobrze. Im do państwa wchodzimy. Dawaj te jednostki, ale unik zrobił. Dobrze, jazda, jazda, dobrze, dobrze, jest, moi drodzy, git. Zniszczyć te jednostki do końca. Dobra, myślę, że spoko. Tutaj jeszcze też ich niszczymy i tutaj po kraju zaczynamy im spacerować, oni się już nie mogą regenerować. No i widzisz, Francuz, po co? Po co to ci to było? W ogóle nie byłeś polskim celem, ale to sobie weźmiemy całą Danię teraz. Bramy do Bałtyku mamy, pozdro. Weźmiemy sobie jeszcze Holandię, czemu nie? O, pięknie to wygląda, moi drodzy. Jeszcze tutaj Francuzów nauczymy polskiego i teraz w sumie Warszawa jest faktycznie tak w środku kraju. Pięknie, wszystko miło, sympatycznie, moi drodzy. Imperium Lechitów, let's go! No i pięknie, moi drodzy, to wyszło. Wyszło nieco większe niż miało wyjść, ale no czasami tak jest w praniu. Pięknie, ładnie, Bałtyk, Morze Czarne, tutaj Morze Śródziemne, tutaj Morze Północne. Wszystko pięknie, miło i sympatycznie. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.